Kolejny odcinek Rocky Dogiego Baby i ja was witam ponownie na drugim kanale na rockydoggy Plus i dzisiaj sobie zagramy w tryb o nazwie Smashing Simulator X albo Smashing Simulator dziesięć. Nie wiem, o co tutaj za bardzo chodzi, z tego co czaję, tak przeczytałem sobie na szybko opis. Naszym zadaniem jest po prostu rozwalanie obiektów na mapie e, i chyba będziemy mogli coraz więcej tego rozwalać i będziemy zdobywać pieniążki, żeby sobie tutaj e, ulepszać naszą postać, żeby móc rozwalać większe obiekty. Aha, to my, my rzucamy kamieniami na początek. Tak, mam tutaj taki kamyczek. Okej. Zobaczmy sobie najpierw wszystko od zera. Co tutaj jest? Po lewej stronie rewards, okej, ja nie chcę tego mieć. E, tutaj po lewej jest teleport, okej, czyli odblokowujemy sobie kolejne strefy, e, do których będziemy mogli przechodzić sobie i się teleportować. Mam nadzieję, że za darmo. Tutaj po lewej jest jakiś mieczyk, ale auto throw on. Oj, to jest za darmo! Ej, patrzcie, to jest spoko, że, że taka rzecz jest za darmo. Często twórcy chcą za to robuxy. E, Na dole mamy chyba trade, tak, możemy się wymieniać i chyba są tutaj pety, jak zwykle do, do zdobycia, zwierzaczki. E, Są osiągnięcia i dostaniemy za to monety. Tu na środku pet inventory, super. Sklep, ale chyba tylko robuxowy. Tak, że, że za robuxy sobie kupuję rzeczy. Ustawienia, ja sobie wyłączę, jak zwykle to sobie robię, wyłączam widoczność zwierzaków innych graczy. Muzyczkę też sobie włączyłem, no i z tego co widzę jest event, że mamy dwa razy więcej pieniążków. Spoko, mamy rangę nooba na sam początek, to jest oczywiste. Ej, spoko to wygląda, to nie jest taki głupi pomysł. Musimy chodzić. Ja, ja wolę sobie poklikać, bo, bo ja nie lubię, jak wszystko tutaj dzieje się za mnie, ja tylko się gapię i nic więcej, prawda? I co, coś w sklepie mogę kupić, czy to tylko tak się pojawia? Ej, mam nadzieję, że ty mi nie zabierzesz tutaj, chłopie. <laughs> Nie zabierzesz mi pieniążków za rozwalenie tego. No dobra, a gdzie mogę się ulepszać za, za te pieniążki? Czy ja tylko e, mogę sobie kupić e, zwierzaczki? O, już tutaj mogę sobie jajka kupić. E, chyba, chyba mogę mieć maksymalnie cztery, tak. Dobra, to kupmy sobie najpierw pierwsze jajko, zobaczmy. Słodki koteczek na sam start, super. Eee, auto open pewnie jest za... Nie, jest za darmo. Oj, pieska mam, idealnie, piesek i kotek, kurczę. Widzicie, Rocky Doggy, mam Rocky Kitty i Rocky Doggy. <laughs> A tak właściwie. A buy free, a za to już pewnie Robuxy, tak. Eee, no dobra, to kupmy sobie jeszcze jeden i jest piesek. I stać mnie jeszcze, czy nie? Stać jeszcze, to kupmy sobie jeszcze jednego, żebyśmy mieli cztery zwierzaczki. Mam trzy pieski i jednego kota, idealnie. A i to są zablokowane na razie jajka, bo muszę najpierw odblokować kolejne lokacje. Tam widzicie playground, playground zone za sto tysięcy aż, ojoj. Pet index, mamy w całej grze sto trzydzieści e, tutaj zwierzaczków. A jak będziemy odblokowywać kolejne, to mamy dodatkowe bonusy, na przykład plus pięćdziesiąt pojemności.
Tutaj, a, że możemy jeszcze więcej zwierzaków naraz mieć. Ej, spoko, nie w każdej grze to jest, ja bardzo szanuję. Object Shop, co to jest? Uuu, możemy kupować telefonem. O, bardzo dobrze. To wiecie co? Ja mam teraz skałkę dwadzieścia pięć biję. Ja sobie ulepszę, pozbieram sobie teraz pieniążki, ulepszę sobie na golf ball, żebym miał cztery tysiące. A zwierzaczki dają nam plus sto do ataku. O kurczę, ale ładnie. O, ale tu siekam, ale rozwalam. Wow, to ja chyba kilka rzeczy tutaj naraz rozwalam, czy nie? Czy mi się wydaje? Chyba nie. A mogę strzelać? Tak, jeden na sekundę około. Super, ej, już będę miał cztery tysiące. Już będę miał cztery tysiące. Naprawdę? Golf Ball Object, no tak, to ja wiem, że będę mógł kupić. Ile za to dostanę? Za tutaj żurawia chyba? To był chyba żuraw. No, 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 no. Dużo dostanę? Wow, dziesięć tysięcy już mam. I mogę sobie City Egg kupić już. O, le lepsze będę miał jajka. Dobra. Kurczę, tak patrzę i mnie kusi, żeby uzbierać jednak na tą sztangę. trzydzieści tysięcy aż kosztuje, ale jest duża różnica pomiędzy golf ball e, za cztery tysiące. E, ale wiecie co? Jeszcze zobaczmy sobie te jajka, bo tutaj jest kolejne do kupienia. Tak, e, za dziesięć tysięcy aż. Kupmy sobie jedno na razie i czy będzie warto? Świnkę dostaliśmy. E, no dobrze, ale czy ta świnka... O, mam Spart... O, Equip Best, dobra. Spartiatę mam. E, I nie wiadomo, ile takich istnieje. A za co go dostałem, tego nie wiem. Dopiero teraz to jakoś zauważyłem. Może za level up dostałem. Tylko tego nie zauważyłem, bo teraz jestem na e, miejscu drugim pro. Znaczy to jest mój level drugi pro. Świnka też plus dwieście daje, no to ładnie. A co to za skała? O! O, jakaś mocna skała. Ej, mam nadzieję, że dużo za to dostanę, jak to porozwalam. O, już mogę sztangę sobie kupić, bo już mam ponad trzydzieści tysięcy. I co wypadnie z tego? Uuu, jaka, to była asteroida, jakiś, jakiś jeden kamyczek mam. O kurczę. Ale pytanie, do czego mi się to może przydać? A ja, a ja mogę tak sobie rzucać i byle co mogę trafić, wow. No dobra, kupiłem sobie i widzicie, dziesięciokrotnie mocniej bije teraz. Miałem dwadzieścia pięć siły, teraz mam dwieście pięćdziesiąt. I teraz taki żuraw w ile? W jedno! O Jezu, jak to ładnie się rozwala teraz wszystko. Ale dużo siana zbieram. Ale dużo pieniążków. Rzucam byle gdzie i to się wszystko rozwala. Ładnie, z drzewa zwłaszcza. O kurde, to zaraz uzbieramy te sto tysięcy. I będziemy mogli iść do kolejnego miejsca. A tutaj widzę jakiś budyneczek, mogę sobie wejść do środka i też mogę sobie tak porozwalać. O kurczę, a tutaj powiem wam jest lepiej, bo jest dużo więcej propów. No dobra, nadszedł czas, żebyśmy poszli do tego Playground Zone. Tip number one, buy exclusive pets in the, in the store to get a head start, czyli kup, no po prostu wydaj pieniążki, żeby być lepszym. Tak w wielkim skrócie. Dobra, kupujemy sobie, tu jakiś banan był, wow. E, wskazówka numer dwa. E, kliknij e, w gwiazdkę.
E, żeby jakieś fajne nagrody. A, no dobra, to nie ma sensu. U, ale to już drzewko mocniejsze jest. Ale dużo więcej pieniążków jest. Oj, odblokowałem sobie kolejne nagrody. dwa tysiące pięćset, dwa tysiące pięćset i dwadzieścia pięć tysięcy. Ładnie. Za niedługo sobie kupimy kolejne zwierzaczki, żeby tutaj siekać. Oj, Jungle Egg mogę sobie już kupić. Ładnie. Level up mamy, jesteśmy mistrzami rozwalania. O kurczę, ale tutaj dużo ludzi gra i dużo ludzi rozwala. Jest plac zabaw. O, ciekawe ile za to dostanę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Dostałem dużo? Chyba tak. Wydaje mi się, jakby ktoś tutaj chodził za mną i mi tylko przeszkadzał. Oj, tu są upgrade'y jeszcze jakieś dodatkowe. Attack power, throw speed, player speed, pet storage. Super, biorę na pewno pet storage, bo zawsze piąty zwierzak będzie przydatny. Attack power, wszystkiego po jednym sobie mogę wziąć, czemu nie? Czyli tak, ja teraz biję osiem procent więcej, e, szybkość rzutu plus sześć procent, player speed jeden przecinek siedemdziesiąt pięć, ale nie procenta, tylko po prostu. E, i pet storage dziesięć? A, to pet storage to jest chyba... Ach, ale się dałem nabrać. Pet storage to jest po prostu do przetrzymywania zwierzaczków. No dobra, a mogę się teleportować do... Tak, mogę. I później chyba do playground też. Super, super. Lub uwielbiam to, jeżeli to jest za darmo. To kupmy sobie zwierzaczka jungle. O, papuga! Rzadka papuga. Ciekawe, ile mi daje. E, gdzie to było? Tutaj na środku. O, aż pięćset! O kurde. I Silver Bulla mam, a ja nawet nie wiedziałem, ale mam dobre cztery pety na sam start. Do kolejnej miejscówki potrzebuję dziesięć milionów aż. Oj, troszeczkę, troszeczkę jest. I mi się nie podoba, że tutaj ludzie są, bo mi przeszkadzają. <laughs> A ja tutaj staram się ile mogę niszczyć. Oj, stać mnie już na kupno Farm Eggu, czyli kolejne jajko dostępne dzięki tej lokacji. Zaraz sobie to sprawdzimy oczywiście. Ale też po drodze zbieram pieniążki, żeby sobie ulepszyć kolejną broń. Zobaczymy, co możemy wziąć. A w sumie nawet teraz to zobaczyłbym. Jest tak, banan za czterysta i później piłka do koszykówki za dwa i pół miliona. Ja myślę, że sobie bym na to uzbierał, bo na futbol to już jest za dużo. Ale tak, na, na basketbola bym sobie uzbierał dwa i pół. A to już jest bardzo malutko. Ej, to przecież jest chwila, moment, zaraz. To ja przecież byle co tutaj porozwalam. O i proszę bardzo, już mam dwa i pół miliona, super. Czyli basketball jest i mamy to. I idziemy sobie do playground i rozwalamy kolejne rzeczy. Powiem wam, dziwnie satysfakcjonująca jest ta gra w takie rozwalanie. Chodzę i sobie tylko niszczę. Nie jest to coś wielkiego, ale, ale fajnie się to robi. Kurczę, takie klikanie, upgrade'owanie to jest coś, co ja lubię akurat. Ja sobie jeszcze zupgrade'uję zapewne throw speed, tak, żeby częściej rzucać. Player speed mi nie jest aż tak potrzebny w sumie, bo ja i tak z odległości rzucam tymi obiektami. E, I myślę, no attack power przy okazji jeszcze. I zbliżamy się tak, już mamy dziesięć milionów, możemy iść do Airport Zone, do kolejnej miejscówki, kupujemy sobie oczywiście. I już mogę tutaj rozwalać. O! Ojoj, ale ja mam za słaby przedmiot. Oj, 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 crafting, get course. Dobra, i pewnie muszę tak, zwierzaki tutaj craftować. Aha, i wydaję sobie w taki sposób. O Jezu.
O matko. O matko, to przecież dużo czasu by mi zajęło. Tej, ale patrzcie, to jest dosyć duży obiekt. Taki głupi znak, aż tyle mi zajmuje czasu, żeby to rozwalić. Wow. No dobra, ale jeszcze cofnę się i zobaczę, e, ile kosztują jajka. pięćdziesiąt milionów, dwieście pięćdziesiąt milionów. Ale mogę sobie chociaż to jedno jajko kupić? To kupię sobie jedno. O, kaczuszka i to rzadka. Mam nadzieję, że bardzo dużo mi dasz. Equip best. No, osiemset to jest dużo. A kolejna rzecz tutaj, futbolówka za siedem i pół miliona. Beach ball za dwadzieścia pięć milionów. No beach ball by się tutaj bardzo przydał. dwadzieścia pięć milionów to jest jeszcze w naszym zasięgu. I niszczymy terminal tutaj, lotnisko. Ale ładnie, ale idą pieniążki. Ale tu jest dużo rzeczy do rozwalania. Ja cię kręcę, ja sobie pójdę tutaj może. O kurczę, i to są kolejne wskazówki, ale te wskazówki nic nie dają tak właściwie. Ale powiem wam, no już robi się coraz ciężej. Już tutaj trzeba rozwalać y, rzeczy tak konkretnie i zbierać jak najwięcej rzeczy z tego, z- monet z tego, żeby tutaj nakupować się. No przede wszystkim teraz muszę jak najwięcej zwierzaków mm, pozdobywać, bo one dają bardzo dobry mnożnik. A ja za level up, o, dostałem double coiny, dobra, dobra, i double luck. O, super, to ja sobie od razu tego poużywam, będę miał czterdzieści pięć minut aż tego. Super, podwójne pieniążki, jas-, jasna sprawa, jak najbardziej, przyjmuję to. I już mnie stać na beach ball, y, na piłkę plażową, dlatego sobie weźmiemy, e, kupujemy i oczywiście jest wyekwipowane. Ciekawe ile tego, o Jezu, ile tego tutaj jest, rocket ship, nawet można statkiem bić, a szybciej chociaż, y, tym, tak, troszeczkę szybciej beach ballem bije, super. O, odblokowałem sobie teraz wiewiórkę i tysiąc czterysta aż. A, dobra. Aha, w taki sposób, w taki sposób to działa. Okej, czyli siedemset procent do siły, do bicia, ale też siedemset procent do monet, to się dzieli. Dziwne trochę, ja myślałem, że będę miał po prostu do, do wszystkiego. Dobra, uzbierałem aż trzysta dwadzieścia siedem milionów pieniążków. E, no i co myślę tutaj? E, o, bowl, czterysta, o kurczę. E, ale wiecie co? Co mnie bardziej ciekawi, to to jajko z samolotami. Chcę wziąć jedno chociaż jajko i zobaczmy. Come on, fighter plane, dobra, czyli częste jajko, ale czy dużo mi da? Dwa tysiące, o, ale ładnie, bardzo mi się to podoba. Dobra, to ja chcę jeszcze więcej takich. No i teraz ja bardzo szybko niszczę tutaj te obiekty i dużo zarabiam pieniążków. O, ja cię kręcę, ale ładnie mi to idzie. E, to ja tak myślę, ja sobie jeszcze e, uzbieram siedemset pięćdziesiąt milionów i kupię sobie jeszcze trzy takie jajka, e, żeby tutaj no mieć dużą siłę, dużą moc. No dobra, udało mi się uzbierać aż miliard. O kurczę, dobra, czyli moim zadaniem teraz będzie tak. E, kupno tutaj kolejnej rzeczy i będzie to... O, boat, ale ja nie chcę raczej boata, chcę bowl. Miska z wodą?
To jest, to jest miska z wodą jakaś? Nie wiem. Ale kupujemy sobie trzy jajka. Zobaczmy, miejmy nadzieję, będzie... A, zwykłe, standardowe. Jeszcze dwa, jeszcze dwa, czy jakieś ciekawe? Kolejny zwykły. Trudno się mówi. I ostatnie, może rzadkie? Zwykłe. No dobra, wyekwipujmy to sobie wszystko. Equip best. Och, kurczę, ale dobre mamy. I teraz, żeby przejść do kolejnej lokacji, i to jest, już wam mówię, zamek, muszę niestety dwa i pół miliarda zarobić. No ale teraz, o matko, ale teraz ładnie tutaj zbieram. Jak to szybko idzie, ludziska. Oj, mamy level up, jestem hakerem aż według gry, no to ładnie. O, odblokowałem przy okazji Crystal Dragon. Oj, to jest bardzo dobry, bo po tysiąc czterysta nam daje. Dobra, to na pewno sobie go wyekwipujmy. Dobra, chwilka minęła i jesteśmy już w stanie zakupić sobie Castle Zone, czyli zamek. Bierzmy sobie, zapłaciliśmy. I co tutaj mogę zrobić? Sum. Asteroid Call. Okej. Och, to, to za robuxy, to ja podziękuję. O, pojawiła się asteroida. To porozwala... O Jezu, ale to będzie wieczność trwało. Nie, to ja tak nie chcę. Kurczę. Czy jak spadnę tutaj na dół, to... Ej, ja mogę pływać. W tej grze Robloxowej. Ej, ale ja teraz się zablokowałem. O, jestem w środku. Ej, spoko. Ale to ładnie wygląda nawet. I co, jak sobie tutaj porozwalam? Dobra, jednak użyję sobie tego auto throw. To tutaj, no, troszkę czasu musi minąć. Mogę sobie wziąć jedno jajko z Castle X. Weźmy sobie jakieś... Aha, Snake po prostu. Jakieś z akwarium już chciałem mówić i czy dużo ono daje? O dwa tysiące sześćset, nie jest jakoś mega dużo. Ale myślę trzy miliardy na samochód możemy sobie uzbierać, żeby go kupić. Nie będzie to jakoś długo nam trwało. Szybciutko, trzy miliardy dosłownie w minutę. Jedziemy, kupujemy sobie samochód i będziemy rzucać samochodem w zamku. No to jest dopiero piękne. A za dziesięć miliardów jest... O, tu będą jakieś fajne, fajne zwierzaczki w tych jajkach. Dobra, to my lecimy i sobie farmimy te dziesięć milionów, miliardów. Ale chyba teraz nam będzie szybciej to wszystko szło, tak? No, nawet jakoś to idzie, widzicie, przyrost jest. Yy, Po jakieś zero przecinek dwa miliarda, co każdy rzut, no nie jest źle. Okej, udało się dziesięć miliardów też w minutkę teraz, no i weźmy sobie jajko i zobaczmy. Zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Czy będzie jakieś ciekawe? O, unicorn! Jezu! Mamy unicorna własnego. Dobra, zobaczmy, czy bardzo dobre. siedem osiemset! Wow! Potrzebuję takich więcej zdecydowanie. Idziemy sobie do zamku i teraz jak wygląda strzelanie? No, jakaś tam różnica jest, no nie jest jakoś najlepiej. Ale o, więcej pieniążków idzie, super. A jeszcze tutaj jest w środku zamku miejsce. O, proszę, a ja nawet nie wiedziałem i tutaj są fajne rzeczy. I chyba więcej pieniędzy dostajemy za to, albo i nie, nie wiem. Mogę tron rozwalić? O, oczywiście, tylko że on bardzo dużo tutaj yy, ma życia, zdrowia. Ciężko będzie. I kolejny level up i dostaliśmy glitch do minusa. Ale super, bardzo się przyda nam. A ja wam powiem, nawet nie zauważyłem, a już mam ponad sześćdziesiąt milionów. A gdzie jest kolejna lokacja? Oto jest pytanie. Chyba muszę iść tędy. E, I ciekawe, ile ona kosztuje. Podejrzewam sto miliardów. Wow, pięćset aż! Oj, to jeszcze będę musiał sobie pozbierać e, troszkę zwierzaków. No to chodźmy do office'a. E, I tutaj znajdźmy sobie, tylko włączę jeszcze ten autothrow. No i co? I otwórzmy sobie może z kilka. Zobaczmy, czy będą jakieś dobre. Jest konik. Mm, tak całkiem podstawowo. I konik dwa tysiące osiemset ma. No nie jest jakoś dobrze. Jest unicorn kolejny. Super, super, super. Więcej takich unicornów proszę. No pootwierałem trochę jajek i tutaj no widzę, jest jeden rycerz, dwa unicorny. No całkiem spoko. Ja myślę, że uda nam się uzbierać tutaj pięćset miliardów. Ale mnie teraz bardziej ciekawi, jak już uzbierałem te sto dwadzieścia sześć, tak, mogę sobie kolejne rzeczy kupić. Czyli tak, mamy samochód i to jest dwanaście tysięcy. Ziemią możemy rzucać, planetą Ziemią. Jest duża różnica. Bierzemy oczywiście, Saturn jest jako kolejny, ale już Saturna, a, już, już poradzimy sobie bez. I myślę, odblokujemy sobie kolejny świat, yy, czyli City. Yy, ale idźmy sobie jeszcze do tego zamku. Oj, tron już się o wiele lepiej rozwala. O, jak szybciutko. Ile pieniążków z tego dostaję, super. Szczerze powiedziawszy, tutaj najwięcej jest obiektów tak w jednym miejscu i mogę je tak ładnie rozwalać. No patrzcie, ale szybko pieniążki zasuwają. Zaraz będzie te pięćset miliardów. No i pięćset miliardów już jest, nawet ponad. Ale tutaj ładny <laughs> bałagan zrobiłem. E, dlatego kierujmy się, zakupmy sobie to miasteczko i słuchajcie, ja myślę, że na tym zakończymy sobie już dzisiejszy odcinek. E, tak wyszło mi trzydzieści sześć minut około, ale oczywiście po zmontowaniu będzie troszeczkę mniej. E, kupmy sobie, zobaczmy, purchase. E, I jeszcze tak zobaczmy tutaj tak dosłownie na chwilkę, czy... O matko. Aż tak długo? Samochód na ulicy? To koszt tak długo? O, ale dużo zabawy będzie. To słuchajcie ludziska, jeżeli chcecie jeszcze więcej tego trybu, nazywa się Smashing Simulator X, to dajcie znać w komentarzu. Ja wam dziękuję i żegnam się z wami. Trzymajcie się i hej hej!